Takie spotkania są konieczne. Wymiana poglądów między urzędnikami a stowarzyszeniami, które działają w N G O, jest wskazana, bo cały czas się wszystko zmienia. Są nowe programy. Na tu nas w Urzędzie Marszałkowskim coraz to proponujemy coś nowego. Dlatego ta konsultacja między dwoma grupami, które są jakby wspólny temat, żeby to zrealizować, jest jak najbardziej wskazana. Może nie do końca są organizacje zadowolone, bo tych środków jest mniej niż by ch-, wszyscy chcieli, ale no, fakt jest też taki, że obserwując, coraz lepiej organizacje piszą te wnioski, bo jeżeli chodzi o punktację, jeszcze kiedyś pamiętam, dosyć dużo grantów było, bo środki nie było wykorzystane, z tego względu, że były uwagi co do napi-, e, opisu, e, tych, e, wniosków. W tej chwili już bardzo dużo wniosków jest dobrze opisanych i nawet dobre wnioski nie zawsze otrzymują dofinansowanie.
Rada działa już piątą kadencję, to jest jedno z ciał, które działa najdłużej przy Marszałku Województwa Lubuskiego, bo od dwa tysiące jedenastego roku. I mamy takie nadzieję i przekonanie, że opinie przedstawicieli między innymi organizacji pozarządowych, bo Rada jest ciałem wielosektorowym, tutaj też przedstawiciele marszałka, przedstawiciele samorządu województwa, są, jest również przedstawiciel wojewody. Mam nadzieję, że te opinie, uwagi, które zgłaszają przedstawiciele organizacji pozarządowych, są brane, czasami są też dyskutowane, czasami są to sugestie dotyczące zwiększenia na przykład środków na zadania realizowane przez organizacje pozarządowe. Tak też było w przeszłości, w poprzednich latach Rada rekomendowała czy prosiła zarząd województwa o zarezerwowanie większej puli na zadania realizowane przez organizacje pozarządowe w województwie lubuskim. I z reguły było tak, że zarząd województwa do tych próśb się przychylał.
Po, że organizacje pozarządowe spotykają się, mogą dyskutować o, o kwestiach ważnych dla siebie, a później te wszystkie kwestie, również dzięki temu, że lubuskie organizacje są zrzeszone w federacjach, trafiają na poziom krajowy i dzięki temu my jako organizacje pozarządowe możemy mieć wpływ na kształtowanie prawa i przepisów, które będą sprzyjały rozwojowi działalności społecznej.
Dziękuję za to, że Urząd Marszałkowski podjął się takiego działania. Organizacje to jest społeczność, to jest życie tu na dole, nasze, dziecięce, młodzieżowe i ja go z godnością reprezentuję, dlatego tu jestem dzisiaj i będę czynnie uczestniczyć w tym spotkaniu. Musimy się uczyć, bo trzeba pisać, składać wnioski, trzeba oferty składać, trzeba pozyskiwać na rzecz harcerzy i hufca środki finansowe i to są te szkolenia. Jesteśmy za to bardzo wdzięczni.